Cześć! Dziś przedstawię Ci trzy propozycje nakryć głowy, które idealnie wpasują się w klasyczny, elegancki i męski styl ubierania się. Od wiosny do jesieni nakrycie głowy pełni zupełnie inną funkcję niż zimą. Nie potrzebujemy ochrony przed chłodem, dlatego też wszelkie czapki zimowe na ten okres chowamy głęboko do szafy i decydujemy się na to, co ochroni naszą głowę przed słońcem. Dodatkowo potraktuj czapkę lub kapelusz jako świetny dodatek, który pozwoli Ci wynieść Twoje stylizacje na wyższy poziom. A jeszcze na koniec, jeśli połączysz je na przykład z okularami przeciwsłonecznymi, to już w ogóle będziesz wyglądał świetnie. Jednakże przy nakryciach głowy musimy pamiętać, że nie zawsze pasują one do każdej okazji i każdego outfitu. Dodatkowo bardzo ważną sprawą jest to, że nie każde nakrycie głowy będzie pasowało do Ciebie. Więc jeśli założysz jakąś czapkę lub kapelusz, staniesz przed lustrem i widzisz, że jednak coś tutaj jest nie tak, to bardzo możliwe, że masz rację i dane nakrycie głowy nie pasuje akurat do kształtu Twojej twarzy. Używając tego dodatku możesz naprawdę podbić swoją stylizację, ale też w bardzo łatwy sposób wszystko zepsuć. Jeśli podoba Ci się film, wrzuć lajka, natomiast jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, serdecznie Cię do tego zapraszam. Znajdziesz na nim wiele przydatnych informacji i porad na temat męskiego i klasycznego sposobu ubierania się. Kiedyś mężczyźni dużo częściej nosili kapelusze i czapki. Dziś jest to rzadko spotykane na co dzień, a oznacza to, że zakładając taki, od razu zwrócisz na siebie uwagę. Ok, zanim przejdziemy do tego, co nosić, zacznijmy od tego, czego nie nosić. Dalej często na ulicy spotykam się z czymś takim jak bucket hat, czyli kapelusz wędkarski, który jakiś czas temu zrobił się dość popularny, zwłaszcza wśród młodzieży. Ale ten trend minął i od kilku lat jest już niemodny.
Nie pasuje on do eleganckiego i klasycznego stylu, więc jeśli go masz, a chcesz ubierać się w stylu nowoczesnej klasyki, pora się go pozbyć. Możesz go zamienić na przykład na baseballówkę. Klasyczna czapka, która idealnie sprawdzi się w casualowych stylizacjach. Zarówno latem, jak i wczesną jesienią założysz ją do t-shirtów, polówek, jak i nawet koszul z podwiniętymi rękawami. Spokojnie możesz ją wystylizować w chłodniejsze dni w połączeniu ze swetrem lub kurtką. Pamiętaj o zasadzie, że im cieplej, tym jaśniejszą czapkę wybieramy. Oprócz aspektów wizualnych i dopasowania jej do stylizacji, chodzi również o nagrzewanie się Twojej głowy. Jaśniejsza czapka odbija więcej promieni słonecznych, przez co nie będzie Ci aż tak gorąco. Rodzajów czapek z daszkiem jest cała masa, ale my skupiamy się na tej najbardziej klasycznej. Są jej dwie wersje. Nieusztywniana, która najczęściej składa się z 6 zszytych ze sobą części. Nie posiada ona przedniej sztywnej części, więc układa się pod Twoją głowę. Możesz ją zwinąć i złożyć, a ona dalej utrzyma swój kształt, ponieważ, krótko mówiąc, swojego kształtu nie ma. Drugą wersją jest czapka usztywniana. I to jest model, który polecam bardziej. Ma usztywniane przednie panele, które utrzymują jej kształt. Dzięki temu wygląda ona bardziej elegancko i nie tak szmaciano jak poprzedniczka. Dzięki temu daszek jest również bardziej stabilny i lepiej utrzymuje swój kształt. A skoro o daszku mowa, to podczas wybierania czapki decyduj się na ten o odpowiedniej wielkości. Dobrym przykładem będzie tutaj Polo Ralph Lauren. Przy wyborze baseballówki kieruj się właśnie tym modelem jako przykładem odpowiedniego daszku. Jeśli chodzi o kolory, tak jak we wszystkim i tu stawiamy na klasykę. Latem biały i beżowy. Jesienią możesz postawić na granat. Bardzo fajnie połączysz je z różnego rodzaju stylizacjami. Pamiętaj o tym, aby nie wybierać czapek z wielkimi logo, różnokolorowych i w dziwne wzory. Odpadają także wszystkie wariancje baseballówki, czyli snapbacki, full capy czy tirówki. Nie pasują one do klasycznego i eleganckiego wyglądu. Tak jak wspominałem na początku filmu, nie każde nakrycie głowy będzie pasowało każdemu. W przypadku czapek z daszkiem mogą one niezbyt dobrze zgrywać się z osobami, które mają okrągły kształt twarzy. Ale nie musi tak być. Musisz sam przymierzyć i zobaczyć na własne oczy.
Nawet jeśli pierwsza bejsbolówka nie będzie pasowała do Twojej twarzy, nie zrażaj się. Ile czapek, tyle różnych kształtów. Testuj inne, bo jestem przekonany, że prędzej czy później znajdziesz odpowiedni dla siebie model. Drugą propozycją jest kapelusz panama. Świetny wybór na wakacje i ciepłe miesiące. Jest to bardzo uniwersalny rodzaj kapelusza, który sprawdzi się dla każdego. Niezależnie od tego, czy jesteś młodszy, czy starszy, w bardzo fajny sposób jesteś w stanie wystylizować go do różnego rodzaju stylizacji. Od tych casualowych z letnimi, lnianymi koszulami czy polówkami, aż po te bardziej formalne, w połączeniu z marynarką czy nawet garniturem. Jest bardzo przewiewny, dzięki czemu zapewni Ci odpowiedni komfort termalny i ochronę przed słońcem. Do tego pasuje do większości kształtów twarzy. Jestem pewny, że znajdziesz sobie taki, który będzie Ci odpowiadał. Nie decyduj się jedynie na najtańsze wersje tego nakrycia głowy, ponieważ bardzo szybko tracą one swój kształt i już po kilku założeniach nie będą wyglądały na Tobie tak, jak powinny. I na koniec ostatnia informacja, która może przekonać sceptyków. Kapelusz doda Ci kilka dodatkowych centymetrów, dlatego jeśli chcesz optycznie się wydłużyć, będzie to idealna propozycja dla Ciebie. I na koniec coś bardziej jesiennego. Kaszkiet. Niecodzienny wybór, który dobrze wystylizowany idealnie wpasuje się w charakter nowoczesnej klasyki. Ten rodzaj nakrycia głowy możesz kojarzyć z niedawno popularnego serialu Peaky Blinders. Natomiast czapki używane w tamtych czasach i w tamtym serialu noszą nazwę Newsboy Cap. Jest to nazwa pochodząca od chłopców roznoszących gazety w tamtych czasach. Różnią się one od kaszkietów lekko kształtem, głównie górą, która w przypadku Newsboy Cap jest bardziej bufiasta. Na początek ważna zasada: nie nosimy go latem. Jest to typowo jesienne nakrycie głowy, które zakładamy, kiedy pogoda na zewnątrz ma już mało co wspólnego z wakacjami. Chodzi tutaj zarówno o wygląd, jak i o kwestię komfortu termicznego. Większość kaszkietów jest wykonana z tweedu, który da Ci trochę ciepła, dlatego też zakładając go podczas ciepłych i słonecznych dni, Twoja głowa będzie się pocić i przegrzewać, a tego oczywiście byśmy nie chcieli.
Świetnie sprawdzi się on jednak w jesiennych stylizacjach, w bardziej ziemistych kolorach, takich jak na przykład oliwkowy czy brązowy. Pasuje zarówno do samych polówek i koszul, jak i swetrów i kurtek. Dzięki swojej uniwersalności wykorzystasz go podczas powoli nadchodzącego jesienno-zimowego sezonu. Jeśli chodzi o kolor, decyduj się na jednokolorowe w neutralnych, ciemniejszych barwach. Granatowy, szary, ciemnooliwkowy lub brązowy. Gładki lub mały wzór, który nie będzie mocno rzucał się w oczy. I dalej budujemy stylizację pod daną grupę kolorystyczną. Musi to do siebie pasować. Unikaj wybierania kaszkietu pod kolor górnej części garderoby. Przykładowo, jeżeli zakładasz granatową kurtkę, to nie wybieraj granatowego kaszkietu w podobnym odcieniu, ponieważ będzie to się wszystko ze sobą zlewało. Musi być zachowany albo odpowiedni kontrast, albo dokładnie taki sam kolor. Także na wybór kaszkietu decyduj się, kiedy mniej więcej wiesz, o co chodzi w modzie męskiej. Tak jak wszystkie nakrycia głowy, jest to świetny dodatek, który jednocześnie może Ci albo podnieść stylizację na wyższy poziom, albo zupełnie ją zepsuć. To wszystko na dziś. Daj znać w komentarzu, jakie Ty nakrycia głowy używasz na co dzień, jeśli w ogóle je używasz. Dzięki, że tu ze mną jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia.